Dzień dobry, bardzo serdecznie wszystkich witamy.
Dzisiaj poeta urodzony w Poznaniu, a od połowy lat 80. mieszkający w Wiedniu, Michał Bukowski.
Wiersze pochodzą z książki pod tytułem Są takie miejsca. Tomik ukazał się w Warszawie w 2005 roku. Narysuję ci słońce. Narysuję ci słońce, dobre jak słowo troskliwe i miękkie jak trawa pod plecami, wilgotna po deszczu. Narysuję ci słońce, pyzate jak chłopak sąsiadów i pełne piegów, niczym chleb z rodzynkami. Narysuję ci słońce o promieniach jak palce pianisty, kolorowe jak pocałunek na urodziny, wielkie jak łza z mojego oka i pełne szumu jak miłość na plaży. Narysuję ci słońce. Czy umiem coś jeszcze? Pierwszej rapsodii. Roztoczyły się dźwięki odważne, rozszalały się palce ogniste, zatłoczyło się nagle dookoła, z fortepianu wybiegły wierzby pochyłe, klekot bocianów i trzmieli bzyczenie, drogą wśród łąk wóz drabiniasty jedzie, rzepak się żółci, jabłka pachną szeroko po wielkiej równinie. Nie, to nieprawda. To przecież wzgórza kamienne spalone słońcem i suche. To przecież gaje bezwietrzne, muzyki pełne, gdzie cień tak delikatny, jak łono dziewczyny. To pomarańcze i smak reciny, to tamaryszek i morze szumiące razem gdzieś w głębi amfory. Nie, to nieprawda. To właśnie dźwięki odważne pomarańcze na wierzbach wieszają. To właśnie palce ogniste skrzyp wozu na wzgórza przenoszą i gaje bezwietrzne rzepakiem muskają. Gdzie jestem? Gdzie jestem? Zatłoczyło się nagle dokoła. Dziękuję.
Do usłyszenia.